Już na samym początku tej lekcji mam dla Ciebie zadanie. Zatrzymaj ją i spróbuj samodzielnie obliczyć te dwa logarytmy. Zacznijmy od tego logarytmu. Do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 2, aby otrzymać 8? 2 do potęgi trzeciej równa się 8. A do jakiej potęgi należy podnieść 2, aby otrzymać 4? 2 do potęgi drugiej równa się 4. Mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanie. Zatrzymaj lekcję i spróbuj obliczyć, ile to jest logarytm o podstawie 2 z iloczynu liczb 8 i 4. 8 razy 4 to 32. Otrzymujemy logarytm o podstawie 2 z liczby 32. Do jakiej potęgi należy zatem podnieść liczbę 2, aby otrzymać 32? 2 do potęgi piątej to 32. Skoro wiemy, ile to jest logarytm o podstawie 2 z liczby 8 i logarytm o podstawie 2 z liczby 4, to obliczenie takiej sumy nie będzie dla nas problemem. Logarytm o podstawie 2 z liczby 8 to 3, a logarytm o podstawie 2 z liczby 4 to 2. Wiemy to z tych obliczeń. Otrzymujemy 3 dodać 2, czyli 5. Spróbujmy teraz poszukać trochę matematycznej magii, która wynika z tych rozważań. Spójrz raz jeszcze na tę sumę. Wiemy, że logarytm o podstawie 2 z liczby 8 dodać logarytm o podstawie 2 z liczby 4 to 5. Spójrz teraz na ten logarytm, który w podstawie ma również liczbę 2. Liczbą logarytmowaną jest iloczyn dwóch liczb, liczby 8 i liczby 4. Zwróć uwagę, że te liczby są liczbami logarytmowanymi w tych dwóch logarytmach. Logarytm o podstawie 2 z iloczynu liczb 8 i 4 to również 5. Możemy zatem stwierdzić, że logarytm o podstawie 2 z liczby 8 dodać logarytm o podstawie 2 z liczby 4 to jest to samo co logarytm o podstawie 2 z iloczynu liczb 8 i 4. Zauważ, że wszystkie te logarytmy mają taką samą podstawę. Po prawej stronie równania mamy sumę dwóch logarytmów. Zobacz, jeśli podstawy dwóch logarytmów są identyczne i dodajemy do siebie te dwa logarytmy, to taką sumę możemy zapisać w postaci jednego logarytmu również o takiej samej podstawie z iloczynu liczb logarytmowanych. Zastanawiasz się pewnie, po co to jest potrzebne. Spróbuj samemu dojść do tego, obliczając tę sumę. Mamy tutaj logarytm o podstawie 6 z liczby 2 dodać logarytm o podstawie 6 z liczby 3. Moglibyśmy ugryźć ten przykład, obliczając po kolei te dwa logarytmy i dodając do siebie wyniki. Zauważ jednak, że nie potrafimy powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 6, aby otrzymać liczbę 2. Tak samo nie potrafimy powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 6, aby otrzymać 3. Możemy jednak skorzystać z techniki, którą poznaliśmy przed chwilą.
Zauważ, że oba logarytmy mają taką samą podstawę. W tym przypadku taką sumę możemy zapisać w postaci jednego logarytmu, również o podstawie równej 6 z iloczynu liczb logarytmowanych, które występują w tych dwóch logarytmach. 2 razy 3 to 6. Otrzymujemy logarytm o podstawie 6 z liczby 6. Do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 6, aby otrzymać 6? Do potęgi pierwszej. Mimo tego, że nie byliśmy w stanie obliczyć oddzielnie tych dwóch logarytmów, to byliśmy w stanie obliczyć sumę tych dwóch logarytmów. Zamieniliśmy ją na jeden logarytm z iloczynu liczb logarytmowanych. Możemy to robić wyłącznie wtedy, kiedy logarytmy biorące udział w dodawaniu mają taką samą podstawę. Przyszła pora, aby uogólnić sobie nasze rozważania. Logarytm o podstawie a z liczby b dodać logarytm o podstawie a z liczby c to jest to samo co logarytm o podstawie a z iloczynu liczb b i c. Najważniejsze jest to, aby pamiętać o tym, że ten wzór możemy stosować wyłącznie wtedy, kiedy logarytmy biorące udział w dodawaniu mają taką samą podstawę. Pamiętaj o tym, że podstawa logarytmu musi być zawsze większa od zera i różna od jedynki, a liczby logarytmowane muszą być większe od zera. Teraz przyszła kolej na zadanie dla Ciebie. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie obliczyć, ile to jest logarytm o podstawie 10 z liczby 2, dodać logarytm o podstawie 10 z liczby 5. Znowu nie jesteśmy w stanie powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 10, aby otrzymać liczbę 2. Tak samo nie jesteśmy w stanie powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 10, aby otrzymać 5. Zwróć jednak uwagę, że w tej sumie występują dwa logarytmy o jednakowej podstawie. Co w takim przypadku możemy zrobić? W takim przypadku taką sumę możemy zapisać w postaci jednego logarytmu, który również w podstawie ma liczbę 10, z iloczynu liczb logarytmowanych, które występują w tych dwóch logarytmach. Otrzymujemy zatem logarytm o podstawie 10 z iloczynu liczb 2 i 5. 2 razy 5 to 10, więc otrzymujemy logarytm o podstawie 10 z liczby 10. Taki logarytm jest równy 1, ponieważ 10 podniesione do potęgi pierwszej da nam liczbę 10. Teraz zajmiemy się czymś nieco innym. Zaraz zobaczysz czym. Najpierw obliczymy sobie te dwa logarytmy. Logarytm o podstawie 2 z liczby 2 to 1, ponieważ 2 podniesione do potęgi pierwszej da nam liczbę 2. Logarytm o podstawie 2 z liczby 8 to 3, ponieważ 2 podniesione do potęgi trzeciej to 8. Obliczmy teraz, ile to jest logarytm o podstawie 2 z ułamka 2 ósme. Ułamek 2 ósme możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez 2. Otrzymamy 1 czwartą. Obliczmy teraz, ile to jest logarytm o podstawie 2 z ułamka 1 czwarta. Jeśli liczbę 2 podniesiemy do potęgi o wykładniku minus 2, to otrzymamy 1 czwartą.
Teraz obliczymy, ile to jest logarytm o podstawie 2 z liczby 2 odjąć logarytm o podstawie 2 z liczby 8. Wiemy, że logarytm o podstawie 2 z 2 to 1, a logarytm o podstawie 2 z 8 to 3. Otrzymujemy 1 odjąć 3, a to równa się minus 2. Zwróć uwagę, że w wyniku otrzymaliśmy taką samą liczbę jak tutaj. Zobacz, wynikiem tego odejmowania jest liczba minus 2. Ten logarytm jest również równy minus 2. Możemy zatem zapisać, że logarytm o podstawie 2 z liczby 2 odjąć logarytm o podstawie 2 z liczby 8 to jest to samo co logarytm o podstawie 2 z ułamka 2 ósme. Właśnie poznajesz kolejną własność działania na logarytmach. Zwróć uwagę, że w tej różnicy występują dwa logarytmy o takiej samej podstawie. Taką różnicę możemy zapisać w postaci jednego logarytmu o takiej samej podstawie z ilorazu liczb logarytmowanych. W liczniku znajduje się liczba logarytmowana, która znajduje się w logarytmie, od którego odejmujemy. W mianowniku znajduje się liczba logarytmowana, która znajduje się w logarytmie, który odejmujemy. Innymi słowy, liczba logarytmowana z pierwszego logarytmu znajdzie się w liczniku, a liczba logarytmowana z drugiego logarytmu znajdzie się w mianowniku. Nie inaczej. Do czego w ogóle jest nam to potrzebne? Spójrz na takie odejmowanie. Tutaj mamy logarytm o podstawie 15 z liczby 30, a tutaj logarytm o podstawie 15 z liczby 2. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść 15, aby otrzymać 30. Nie jesteśmy też w stanie powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść 15, aby otrzymać 2. Co robić? Różnicę logarytmów o takiej samej podstawie możemy zapisać w postaci jednego logarytmu również o takiej samej podstawie. Liczbę logarytmowaną z pierwszego logarytmu zapisujemy w liczniku, a liczbę logarytmowaną z drugiego logarytmu zapisujemy w mianowniku. Ile to jest 30 podzielić przez 2? 15. Otrzymujemy logarytm o podstawie 15 z 15. 15 podniesione do potęgi pierwszej da nam liczbę 15. Mimo tego, że nie byliśmy w stanie obliczyć tych dwóch logarytmów oddzielnie, to byliśmy w stanie obliczyć, ile wynosi ta różnica. Ta różnica wynosi 1. Uogólnijmy sobie nasze rozważania. Logarytm o podstawie a z liczby b odjąć logarytm o podstawie a z liczby c równa się logarytm o podstawie a z ułamka b przez c. Pamiętaj, że ten wzór możemy stosować, gdy logarytmy biorące udział w odejmowaniu mają taką samą podstawę. Pamiętaj o tym, że podstawa logarytmu musi być zawsze większa od zera i różna od jedynki, a liczby logarytmowane muszą być większe od zera. Przed Tobą kolejne zadanie w tej lekcji. Zatrzymaj ją i spróbuj samodzielnie obliczyć tę różnicę.
Nie potrafimy powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 4, aby otrzymać 192. Nie potrafimy też powiedzieć, do jakiej potęgi należy podnieść liczbę 4, aby otrzymać 3. Taką różnicę możemy jednak zapisać w postaci jednego logarytmu, którego podstawa będzie również wynosiła 4. Możemy tak zrobić, ponieważ te dwa logarytmy mają taką samą podstawę. Otrzymamy logarytm o podstawie 4 z takiego ułamka. W liczniku znajduje się liczba 192, a w mianowniku liczba 3. 192 podzielić przez 3 to 64. Otrzymujemy logarytm o podstawie 4 z liczby 64. Do jakiej potęgi należy podnieść 4, aby otrzymać 64? Do potęgi trzeciej. Wynikiem tego odejmowania jest liczba 3. Pokażę Ci teraz, jak korzystać z poznanych wzorów nieco inaczej. Tutaj mamy logarytm o podstawie 2 z iloczynu 4 razy pierwiastek z 2. Wiemy, że sumę logarytmów o jednakowej podstawie możemy zapisać w postaci jednego logarytmu o takiej samej podstawie z liczb logarytmowanych. Jeśli rozbijemy ten logarytm na sumę dwóch logarytmów, to otrzymamy coś takiego. Logarytm o podstawie 2 z liczby 4 dodać logarytm o podstawie 2 z pierwiastka z 2. Liczbą logarytmowaną w tym logarytmie jest 4, a liczbą logarytmowaną w tym logarytmie jest pierwiastek z 2. Logarytm o podstawie 2 z liczby 4 to 2, ponieważ 2 podniesione do potęgi drugiej da nam liczbę 4. Logarytm o podstawie 2 z pierwiastka z 2 to 1 druga, ponieważ 2 podniesione do potęgi 1 drugiej da nam pierwiastek z 2. Otrzymujemy 2 dodać 1 druga. 2 dodać 1 druga to jest 2 i 1 druga. Spójrz teraz na kolejny przykład. Logarytm o podstawie 2 z ułamka, który w liczniku ma liczbę 1, a w mianowniku ma liczbę pierwiastek z 2. Skoro mamy tutaj ułamek, czyli dzielenie, to taki logarytm możemy rozbić sobie na różnicę dwóch logarytmów. Oba będą miały podstawę równą 2. Otrzymamy logarytm o podstawie 2 z liczby 1 odjąć logarytm o podstawie 2 z pierwiastka z 2. Liczbę, która jest w liczniku, zapisaliśmy jako liczbę logarytmowaną w pierwszym logarytmie, a liczbę, która jest w mianowniku, zapisaliśmy jako liczbę logarytmowaną w drugim logarytmie. Do jakiej potęgi należy podnieść 2, aby otrzymać 1? Do potęgi zerowej. A do jakiej potęgi należy podnieść 2, aby otrzymać pierwiastek z 2? Do potęgi 1 drugiej. Ile to jest 0 odjąć 1 druga? Minus 1 druga. To jest nasz wynik.